Choć 100 tysięcy głosów mówi, nie jesteś nic wart. Widziałem ich uśmiechy, zobacz, gdzie doszedłem.
Aż nawet po prostu mi odbiera mowę. Bo nic tylko brać przykład z tego chłopaka. Ja z niego będę brała naprawdę przykład i daje też taką mi motywację do działania i do tego, że da się, bo każdy z nas potrafi, każdy z nas może. Tylko gdzieś tam nie umiemy wyjść z tej strefy komfortu. Ten chłopak jest tak prawdziwy, że się naprawdę popłakałam i nic tylko brać z niego przykład. Ja na pewno z niego będę brała przykład i nie spotkałam nigdy na swojej drodze w życiu tak osoby prawdziwej. Sama wychodzę z zaburzeń lękowych. Z depresji już udało mi się wyjść. Ale po prostu daje ten chłopak taką motywację i taką wiarę mi w samą siebie, że no da się. Hej, no w końcu przestańmy myśleć, co kto o nas powie, co kto o nas pomyśli, bo znajdą się na pewno takie osoby, a najbardziej się boimy tego, że najbliższe osoby po prostu będą negować to, co robimy. Ja mam tyle pomysłów w głowie i ich nie realizuję, żeby nagrać filmiki, gdzie nie są to złe pomysły. I tego nie robię ze względu ze strachu, bo się boję. A tutaj jest po prostu, no nie no, ten chłopak jest tak prawdziwy, że jestem w takim szoku i da się. Także nic, tylko bierzcie z niego przykład, bo naprawdę ja się tak wzruszyłam. No aż kurczę, nie wiem co powiedzieć, no. Pomimo tego hejtu, co jest w internecie, pomimo tego wszystkiego, co się dzieje w szkołach, to ten chłopak pokazuje, jakim trzeba być. Jaki człowiek może być prawdziwy, bo mało takich osób jest.